Z Maciejem Sulęckim na Legia Fight Club, dzień po rozmowie z Andrzejem Wasilewskim i ogłoszeniu e, fantastycznych newsów. Możesz tam coś więcej powiedzieć?
Jesteśmy gotowi, tak, ręka jest zdrowa. Eee, zrobiłem z trenerem Piotrkiem dziesięć rund tarczy dwa dni temu, ręka nie bolała. Eee, no więc co, jesteśmy gotowi, tak, to wielkie podziękowanie dla Michała Konika, doktora, który, który stanął na rzęsach i robił wszystko, żeby ta ręka doszła do, do, do pełnej sprawności. Eee, no co, jestem szczęśliwy, tak, i, i trzeba trenować, ciężko, przygotowywać się. Już tak naprawdę jestem w treningu cały czas, może nie cały czas, ale po walce z Andrade sobie zrobiłem dwa tygodnie luzu i potem wróciłem na salę. Wiadomo, to nie były treningi bokserskie, a teraz tutaj szkolimy motorykę, siłę i rzeczy takie, żeby być po prostu sprawnym jak gazelka.
E, No właśnie, ty o tej walce o pas mówiłeś już tak naprawdę od lat, że, że o niej marzyłeś. Jak się teraz czujesz, jak, jak masz szansę zawalczyć swoją wymarzoną dużą walkę?
Kurczę, właśnie to tak jest, wiesz, jak człowiek do czegoś dochodzi, to kurna to jest takie marzenia, że już to chce mieć. Jak już to ma, to jest mega szczęście, wiadomo, ale to jest taki bardziej spokój. Jeszcze duży spokój. Yy, myślę, że na pewno ekscytacja będzie, jeżeli ten tytuł zdobędę, tak? Bo wiadomo, to, że walka o pas jest, to jest jedno, ale, ale celem jest zdobycie tego tytułu. A więc jakąś straszną ekscytacją trzeba poczekać do, do, do tego, co się stanie w dniu walki. Natomiast no, jestem szczęśliwy, że znowu w końcu dostałem szansę, na którą uważam, że zasługuję. Eee, mam prawie trzydzieści lat. Eee, pierwszy raz stanę do walki o tytuł mistrza świata. Jestem w pełni ukształtowanym mężczyzną, jestem w pełni ukształtowanym sportowcem, pięściarzem i mi się wydaje, że jest to najlepszy okres, żeby, żeby stoczyć walkę o tytuł mistrza świata.
Jeżeli chodzi o tą rękę, to tam się już nic nie dzieje? Możesz tam e, pokazać albo po, e, powiedzieć, co tam właściwie było?
Znaczy tam było pęknięcie pierwszej, drugiej kości śródręcza, ee, delikatne pęknięcie, jakieś tam odpryski i to po prostu trzeba było wyleczyć, tak? Tam jeszcze to było w tak feralnym miejscu pęknięte, że rzeczywiście jak podnosiłem coś, to te kości się jakby rozchodziły, tak? I tego bólu nie było. Natomiast jak uderzałem, powstawały mikrowstrząsy i to był straszny ból. Eee, no doktor Michał Konik mi to wyleczył. Eee, ręka nie boli, najważniejsze. No tak, czasami wiadomo, jak podaję rękę, to tak jak Piotrek Wilczewski miał takie kontuzje ręki, też rąk śródręcza. On powiedział, że ma kompletnie to samo, że przy biciu nie boli, tego bólu nie ma. Natomiast czasami jak ktoś mu ściśnie dłoń, to ten ból się pojawia, tak? Natomiast tak jak mówię, najważniejsze, że bić mogę, że tak naprawdę bólu no już nie ma żadnego, tak? No z każdym dniem jest coraz lepiej. A więc kurwa, no dobrze jest.
Czyli z przeciwnikiem jakoś tam rąk sobie ściskać nie będziecie prawdopodobnie. Ale powiedz mi, co ty o nim e, wiesz? E, Czy go analizowałeś? Bo już gdzieś ta walka, wcześniej się o niej mówiło, więc przypuszczam, że zdążyłeś obejrzeć kilka walk.
Czy widziałem kawałek jego walki z Akawowem, o wcześniejszą jego walkę z jakimś tam czarnym, czarnoskórym Z Afryki zawodnikiem. E, widziałem jego walkę z Jackiem Culcayem. Słuchaj, no mistrz świata, tak? Bardzo niewygodny, wysoki, mańkut. E, myślę, że tak naprawdę to nie jest może najlepszy ten mistrz świata w mojej kategorii wagowej, no jest jeszcze Goło, jest jeszcze Alvarez. E, na pewno nie jest to półka Gołowkina i Alvareza, ale jest to strasznie zawodnik niewygodny, tak? Dużo balansujący ciałem, ale nie poruszający się strasznie mobilnie na nogach, tak? A więc zawodnik, który w miarę stoi na nogach, jest e, może nie to, że statyczny, ale to nie jest latawiec, tak? Eee, co, no wszystko pokaże się w ringu, tak? Do analizy Rawela jest Piotrek Wilczewski, nie ja, ja jestem od roboty. Natomiast tak jak mówię, no czasami spoglądałem na jego walki, widziałem kilka jego pojedynków i no, jestem spokojny.
Ty mówiłeś mi kiedyś, że dla ciebie zdobycie Mistrzostwa Świata to jest jakby początek, ty chcesz mieć perfekcyjny lewy prosty, prawy prosty, chcesz perfekcyjnie się poruszać na nogach. Nadal jest ten mindset, że jeszcze dużo przed tobą i jeszcze dużo możesz osiągnąć więcej niż tylko to Mistrzostwo Świata?
Tak, uważam, że tak. Uważam, że e, no nie ma granic, tak? Sami sobie ustalamy granice, tak? Ja nie mam granicy zdobycia tytułu mistrza świata, tylko chcę być najlepszy na świecie. Jak już będę najlepszy na świecie, to chcę iść dalej, iść dalej i dalej. Moje ambicje są nieskończone, tak? Ja wiem, że to jest dopiero początek, e, bo tak jak mówię, mi się marzą dużo większe rzeczy niż tytuł mistrza świata. Ja chcę od tego zacząć i mam nadzieję, że to będzie wspaniała droga.
Dzisiaj jesteśmy na twoim treningu siłowym. Możesz coś o tym powiedzieć? Z kim trenujesz? Czy to jest ten sam, zdaje się, ta sama ekipa co do poprzedniej walki i jak się sprawdzają te, te ćwiczenia, które ci proponują?
Rewelacja. Dzisiaj będę trenował z Marcinem Sałatą, ostatnio zrobiłem z Piotrkiem Obutowiczem, jutro z Kasią Wolską, więc to jest takie święte trio, diabelskie wręcz trio, mnie katują, ale troszeczkę inny trening niż wszystkie, niż takie bezsensowne dźwiganie, machanie ciężarami, dużo dokładności, patrzenia jak robię, zwracania uwagi na technikę robienia, dużo trenujemy uścisku dłoni, rąk, mięśni dłoni, stawy skokowe, stawy kolanowe, dużo poświęcam czas nad stawami i tak naprawdę bardzo proste ćwiczenia stabilizacji, bardzo dużo. Mówię, no troszeczkę inny trening niż się spotyka, taki bardzo nowoczesny, tak? Tak jak się ogląda na przykład treningi do Joshuy w, w internecie i tak dalej, tak dalej, to tak troszeczkę to jest bardzo przełożone tutaj. Może nie aż tak, bo to wiadomo, każdy trener ma swoje, swoje podejście do treningu, ale tak jak mówię, to jest bardzo nowoczesny trening, bardzo fajny, z elementami na pewne rzeczy, które są podstawowe, nie żadne wymyślanie jakichś dziwnych rzeczy, a zresztą zobaczysz.
No dobrze, to, to czekam zobaczyć i mam nadzieję, że uda się zrobić kilka vlogów, żeby pokazać te twoje przygotowania na Infosport.
Nie no, oczywiście, tak, no ludzie też piszą do mnie, że tych vlogów jest jednak za mało, tylko tak jak mówię, no pewnie wyjadę, znowu wyjadę do Dzierżoniowa, później znowu wyjadę do Stanów Zjednoczonych i no i wiadomo, no, jak będziesz chciał, to pojedziesz, nie?
Czyli co, załatwiaj wizę.
Załatwiać wizę, tak, załatwiać, sami załatwię wizę i jedzie z nami, tak, no jak najbardziej, no kibice muszą widzieć, na pewno to, e, no mówię, też oddźwięk tych, tych vlogów jest bardzo, bardzo pozytywny, z czego ja się bardzo cieszę, bo ty wykonujesz bardzo dobrą robotę, ja wykonuję bardzo dobrą robotę i kibice, i kibice chcą oglądać, tak, a więc no działamy.
Przede wszystkim ty. Jak...